W tym filmiku rozpoznamy sobie, co to jest pierwiastek i jak działa. W pierwszej kolejności, aby dobrze rozkminiać pierwiastki, warto pamiętać o tej tabeli. Na przykład, jeżeli spojrzymy tutaj, to taki zapis pierwiastka oznacza to, że to jest pierwiastek kwadratowy, że to jest pierwiastek drugiego stopnia. Jeżeli porównamy to z tą tabelą, to znajdziemy tutaj szesnastkę. Zatem pierwiastek z 16 to jest 4. Mam nadzieję, że to wiedzieliście, ale jak to inaczej zrozumieć? Skoro pierwiastek jest kwadratowy, czyli ma tutaj stopień drugi, to 16 to jest 4 do drugiej. Te dwójeczki jakby ze sobą się upraszczają i wynik mamy 4. Tak? Warto wiedzieć jeszcze dodatkowo, że pierwiastek sam w sobie daje dwa wyniki. Na ten moment oczywiście, jeżeli omawiamy ten aspekt ze względu na szkołę podstawową, to wynik 4 jest ok, ale jeżeli jesteśmy w liceum, to pierwiastek z danej liczby to jest równy z liczby do kwadratu, to jest równy wartości bezwzględnej z tej liczby, czyli prawidłową odpowiedzią na pierwiastek z 16 jest plus minus 4. Ale wróćmy do naszego zadania. Zatem wyszło nam 4, bo 4 do kwadratu to 4 do kwadratu to 16, a pierwiastek kwadratowy, czyli drugiego stopnia, cofa nam to kwadratowanie i wracamy z powrotem do szóstki. Analogicznie mamy do obliczenia pierwiastek trzeciego stopnia z 27. 27 to 3 do trzeciej. Co powinniście wiedzieć z tej tabelki w tym miejscu? 3 do trzeciej to 27. Te pierwiastki i te potęgi się ze sobą skracają i wychodzi nam 3. W wypadku potęg nieparzystych, pierwiastków nieparzystych nie zachodzi ta konieczność, nie zachodzi mus z podania obydwu wyników. Natomiast wszystkie te zadania, które do tej pory zrobiliśmy, możemy też rozwiązywać na zasadzie, i to już jest temat dla licealistów, na zasadzie potęg o wykładniku wymiernym. Zróbmy to w ten sposób. 6, 16, pierwiastek z 16 to Tę liczbę możemy zapisać sobie jako 2 do czwartej, co zresztą widzimy tutaj w tej tabelce. Następnie pamiętamy, że pierwiastki to są potęgi ułamkowe. Następnie wykonać działanie na potęgach, czyli 2 do czwartej do 1 drugiej to jest 4 razy 1 druga, czyli 2 do drugiej, równa się 4. To już wcześniej nam wyszło. Pamiętając jeszcze dodatkowo o tym, że to jest potęga parzysta, to jest plus minus 4. Ale wróćmy też do tego, że możecie zapisywać sobie właśnie pierwiastki jako takie potęgi i wykonywać proste działania na prostych liczbach, nie zastanawiając się w sumie, jaki wynik ma ten pierwiastek. Zróbmy też to zadanie. To jest 3 do trzeciej do 1 trzeciej, czyli 3 razy 1 trzecia to 1, czyli 3 do pierwszej to po prostu 3. Tak? Zwróćcie uwagę, że wyniki wyszły nam identyczne. Tam pokazywałem w poprzednim miejscu, że można sobie skrócić pierwiastek z tą potęgą i tak samo nawet robimy tutaj. Skracamy sobie trójkę z 1 trzecią. Więc zwróćcie uwagę, jak te dwie metody są do siebie podobne, lecz ta dodatkowo upraszcza myślenie o pierwiastkach, bo już od tej pory, gdy jesteśmy w stanie pierwiastek zapisać jako potęgę o wykładniku wymiernym, już nie myślimy o pierwiastkowaniu, myślimy tylko o prawidłowym wykonaniu działań na potęgach, a działania na potęgach będą w następnych odcinkach. W każdym razie pamiętajcie, że pierwiastkowanie może być łatwe, może być trudne, w zależności od tego, jak do tego podejdziecie. Co nie zmienia faktu, że ta tabelka jest bardzo przydatna, bo pamiętajcie, że zawsze możemy sobie kwadratowanie cofnąć jako pierwiastkowanie, czyli 4 do kwadratu to 16, pierwiastek z 16 to 4. Sześcian piątki to 125, a pierwiastek trzeciego stopnia ze 125 to z powrotem 5. Dzięki za oglądanie, widzimy się w następnym filmiku.